Na jakim zakręcie?
A defibrylator dla trzeciej szturmowej przyjeżdża prosto z Francji w ręce własne i tutaj jest, popatrzcie nawet ze mną, doktor Gołąbek, znany Państwu z podcastu.
Witam serdecznie, cześć.
Dzień dobry Państwu, najwyższy czas na raport z ostatniego wyjazdu. Chciałem to zrobić wcześniej, ale wciąż jeszcze czekam na pozwolenie na publikację zdjęć od trzeciej szturmowej brygady. Oni w tej chwili przekształcają się w korpus, to prowadzi do pewnego zamieszania, w którym nikt nie ma głowy do tego, żeby na to po prostu popatrzeć i powiedzieć, że można to publikować. Póki co mogę się pochwalić tak zwaną podzięką, czyli takim dokumentem, który zazwyczaj brygady wystawiają wolontariuszom, kiedy wolontariusze coś przywiozą. W tym przypadku zbieraliśmy na defibrylator, ale udało się zebrać na tyle dużo, że oprócz niego kupiliśmy także i monitor medyczny, przy czym on został kupiony już bezpośrednio na terenie Ukrainy, bo tam produkują sprzęt, z którym medycy trzeciej szturmowej są już zapoznani. Po defibrylator trzeba było, tak jak pokazywałem na początku, jechać do Francji. Myślałem, że się wyrobimy, ale sprzedawca stwierdził już po tym, jak opłaciłem fakturę, że wyślę nie w tym tygodniu, ówcześnie, tylko w kolejnym i to już tworzyło za duże ryzyko, więc wzięliśmy doktora Gołąbka pod pachę, to znaczy ja wziąłem, on robił za mojego drugiego kierowcę i prawdę mówiąc bez niego byłoby ciężko, bo to była podróż na jakieś dwadzieścia dziewięć godzin do Strasburga. Ale udało się, dowieźliśmy, przewieźliśmy przez granicę i to już jest tam na miejscu. I tutaj możemy zrobić podsumowanie. Mamy zebraną kwotę, mamy koszty tutaj, te koszty dojazdu do Francji są zaniżone w tym sensie, że ja tutaj część po prostu wziąłem na siebie, ale tak czy inaczej, jeśli tak to sobie policzymy, to zostało nam trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem złotych na samochód dla trzeciej szturmowej. Teraz trwa zrzutka. Zachęcam, jeśli ktoś chciałby wziąć udział.
Wydaje mi się, że tutaj już w tej łączonej kwocie coś się uda znaleźć. Już oglądaliśmy pewne samochody, ale no niestety pojawiły się no pewne problemy. No w tym sensie, że to nie były takie samochody, jakie byśmy chcieli ostatecznie. Przy czym jeden miał bardzo ciekawą przypadłość, tu być może kogoś ostrzegę, miał faktycznie legalnie wymieniony licznik kilometrów. To znaczy w bazie danych tej oficjalnej było napisane, że tam na którymś z ostatnich przeglądów miał tych kilometrów nabitych czterysta bodajże dziewięćdziesiąt tysięcy, a na liczniku było dwieście dwadzieścia tysięcy, w ogłoszeniu było dwieście dwadzieścia tysięcy i właśnie w bazie danych tej państwowej było, był zapis o wymianie licznika kilometrów, więc w teorii faktycznie legalnie, no ale w ogłoszeniu było dwieście dwadzieścia tysięcy, a samochód zrobił prawie pół miliona, więc tak ostrzegam, bo pewnie wielu z Was od czasu do czasu kupuje używane samochody, to warto wiedzieć, że takie rzeczy się zdarzają. Oczywiście to był jeden z naszych celów. Drugim celem oczywiście byli chłopaki z Kalinowskiego. Tam, tak jak Państwu od dawna komunikuję, to już wygląda inaczej. Tam po prostu przekazałem środki bardziej bezpośrednio, że tak to ujmę, po prostu na ich działalność. Mamy także pieski. Pieski są bardzo ważne. Udało się znowu dojechać do Chersonia. To był oczywiście ten okres świąteczny, kiedy w teorii miało nie być ostrzałów i walk na froncie, bo Putin ogłosił zawieszenie broni. Oczywiście nic takiego w praktyce nie miało miejsca. W Kijowie były alarmy przeciwlotnicze, latały tam chyba wtedy szachedy, coś latało. Jak się jest tam na miejscu, to się na to nie bardzo zwraca uwagę, bo człowiek po prostu chce się wyspać i to, że gdzieś tam coś daleko słychać i przy okazji słychać oczywiście te syreny alarmowe i pojawiają się komunikaty w komórce, no to już tak nie zwraca człowiek do końca uwagi, co tam leci, choć gdyby to były rakiety balistyczne, to bym nie przegapił. Tak czy inaczej mieliśmy tutaj pieski i na pieski zebraliśmy jedenaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt złotych. Tutaj od razu dodam, że Igor Tracz dorzucił paletę karmy takiej mokrej.
Co jest bardzo miłe z jego strony, super jestem wdzięczny, bo to jest dużo, to jest kilkaset kilogramów karmy. Do tego dokupiliśmy kolejną karmę suchą, bo skoro mokrą mieliśmy od Igora, to tutaj się pojawiła karma sucha. I mamy tutaj różne punkty na liście. Jest karma od Doliny Noteci. Mamy karmę kupioną na Allegro. Ta karma z Allegro była tańsza i niestety no prostsza, nie tak dobra dla psiaków, bo karma dla psów nie powinna zawierać zboża. Wiele karm na rynku je zawiera, one są tańsze, więc tutaj zrobiłem taki miks w tym sensie, że jest trochę tej karmy lepszej, takiej porządnej jakościowo i trochę tej karmy gorszej jakościowo, ale żeby jej było po prostu objętościowo dużo, bo jeśli tej, tego jedzenia zwyczajnie psiakom zabraknie, no to już niestety lepiej, żeby zjadły tą tańszą, niż żeby nie jadły wcale. Tam jeszcze było jedzenie dla kotków w puszkach i mamy środki na pasożyty kupione w krakowskiej hurtowni mm, towarów, towarów zoologicznych na Fredry. Polecam, nie pierwszy raz się tam zaopatruję. Bardzo takie przyjazne miejsce, choć nieduże, ale też można się łatwo zapakować, bo jest rampa, jak ktoś sobie tam wykręci. Choć ostrzegam, tir się nie zmieści. Więc tutaj mamy zebrane, wydane, zostało dwadzieścia cztery złote. Myślę, że to po prostu rozdysponuję na różne cele pomocowe, bo to nie jest taka kwota, żeby gdzieś to tam y, czekało pół roku na kolejny wyjazd do piesków. Zużyjemy to na dobre cele, więc tutaj to mamy i tu można zobaczyć, jak byliśmy na miejscu. Ja себе сниму, что мы реально привезли, что мы не шахраи.
Что вы не шахраи, конечно. И вот
Jesteśmy w Chersoniu, udało się dowieść karmę, bo jakby mogło być inaczej. Tutaj się niewiele zmieniło i to, co też się przy okazji dowiedzieliśmy, to to, że Putin sobie mógł ogłaszać jakieś zawieszenie ognia, ale nic takiego nie było w rzeczywistości. Tuż po tym, jak zapowiedział, drony zaczęły latać, pociski, bomby, no wszystko jak zwykle. No Cherson niestety tak żyje już od, od początku wojny i nic nie wygląda, nie wskazuje na to, że może się to szybko skończyć, ale przynajmniej pieski mają co jeść.
Jak zwykle w takich przypadkach pani Luda nam mówiła, wypakowujcie się szybko, lecą pociski w stronę Rosjan, więc zaraz będzie przylatywała rosyjska odpowiedź. Opowiadała o tym, jak unikają dronów, bo w Chersoniu drony polują na cywilów. Po prostu, no drony, nie drony polują, Rosjanie polują przy użyciu dronów. Niestety, tak wygląda ich codzienność. I mamy, proszę Państwa, jeszcze jeden ciekawy punkt ważny, bo jakiś czas temu Państwu pokazywałem, tutaj było takie rozliczenie na kanale z zrzutki na dzieci z Czernichowa i tam wynikało z tego, że zostało tysiąc pięćset szesnaście złotych jeszcze, więc tutaj nie udało się wydać tego w całości, bo po prostu gdzieś tam źle oszacowaliśmy przeliczniki z hrywien na złotówki, ale zostało około dwieście złotych jeszcze na dzieciaki, a tak to po prostu klocki Lego się pojawiły. Nie jechaliśmy do Czernichowa, bo już jechaliśmy do Chersonia i czas nas gonił, ale po prostu nasi przyjaciele z pułku wysłali to nową pocztą i oczywiście mam już potwierdzenie od pani z Centrum Rehabilitacji Dziecięcej Widrożdinia, że to do nich faktycznie już dotarło, więc no dzieciaki mają po prostu dodatkowe klocki Lego, bo jak te pieniądze gdzieś tam zostają, no to trzeba, trzeba je wydać. Więc teraz pozostaje się przygotowywać do kolejnych wyjazdów. Jak wiecie, zrzutki wiszą, można się zapoznawać, można wybierać kogo i jak się chce wesprzeć, bo celów jest masa i u mnie są zrzutki, i u Tomków i Aldony, i u Igora Tracza, i u Sikorek na Ukrainie. To też jest ciekawa organizacja, którą można wesprzeć. Jest tego wiele. Dziękuję za każdą Państwa pomoc. Wiem, że pomagacie w sposób bardzo przemyślany. Zwracacie uwagę na to, komu te pieniądze przelewacie, na jaki cel. Cieszę się, że robicie to świadomie, a wiem o tym, bo mi piszecie o różnych tego typu tematach i maile, i w komentarzach. To bardzo cieszy i powiem Państwu, że to jest bardzo miłe, kiedy na przykład Igor Tracz zwraca uwagę, że kiedy promuje go jakiś inny, promuje go jakieś inne medium, jakiś kanał, że się gdzieś pojawia, to tego efektu aż tak nie widzi. Ta karetka to u mnie, jeśli ktoś prowadzi auto. A jeśli mm, ja wspominam tutaj Państwu o jego zrzutkach, to ten efekt po prostu jest. To niesamowicie cieszy, że udało nam się tutaj zbudować społeczność ludzi nieobojętnych. Bardzo, bardzo Jestem szczęśliwy, że coś takiego się nam wspólnie udało zrobić. Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Wiecie sami za co. Trzymaj się, Ukraino, żywie Białoruś i widzimy się niedługo.